Na budowie tunelu średnicowego łączącego dworzec Łódź Fabryczna z Żabieńcem i Kaliską zakończył się ważny etap. Tarcza drążąca mniejsze tunele o średnicy osiem i pół metra zakończyła właśnie swoją pracę. Powstał ostatni, czwarty tunel łączący komorę rozgałęzień przy ulicy Stolarskiej ze stacjami Żabieniec i Kaliska. To właśnie tutaj, po zachodniej stronie torów, przy kładce w ciągu ulicy Srebrzyńskiej, T B M wykonał ostatnie wiercenie i zatrzymał się na stałe. Tarcza Faustyna rozpoczęła swoją pracę trzy i pół roku temu, wgryzając się w ziemię z terenu dawnego boiska Resursy przy ulicy Długosza. Ten tunel powstał jako pierwszy, przechodząc przez teren budowanej stacji Koziny i osiągając komorę przy ulicach Odolanowskiej i Stolarskiej. A oto jego tak zwana wanna wlotowa w okolicy drewnianego kościoła przy Alei Włókniarzy.
Po zbudowaniu pierwszego tunelu o długości dziewięćset czterdzieści metrów tarcza wyruszyła na drążenie podziemnego traktu w stronę dworca Żabieniec i z powrotem na stację Koziny. I stąd właśnie kilka miesięcy temu wyruszyła w swoją czwartą, najkrótszą, bo niespełna siedmiusetmetrową ostatnią podróż, osiągając w końcu listopada okolice osiedla Mireckiego. Teraz kret po wydrążeniu czterech tuneli jednotorowych o łącznej długości trzy tysiące dwieście trzydzieści metrów zostanie wydobyty w częściach z ziemi i najprawdopodobniej trafi z powrotem do niemieckich zakładów, w których powstał.